Po przeczytaniu słów z Ewangelii, scena oczyszczenia świątyni, widzę w niej nie tylko akt gniewu, nie tylko bicz i stanowczość, ale przede wszystkim miłość do ubogich i gorliwość o domBoży. Zrozumiałem, że Jezus nie jest bierny wobec zła, że tam, gdzie człowiek jest wykorzystywany, gdzie wiara staje się towarem, on reaguje mocno, bo broni tych, którzy sami nie mają głosu. Dla mnie najważniejsze jest to, że świątynia nie może być miejscem interesu, manipulacji i wyzysku. A jednak często staje się przestrzenią, gdzie sprzedaje się nadzieję, gdzie książki, eventy i szkolenia mają zastąpić modlitwę, a duchowe życie staje się produktem. Słyszę dziś głosy typu: zostań uczniem za jedyne też 800 zł, im większa ofiara, tym większe błogosławieństwo. Kup miejsce bliżej namaszczenia. Jakby Bożą łaskę można było zdobyć przelewem. W czasach Jezusa było podobnie. Tylko bogaci mogli składać większe ofiary, tylko ich było stać na to, by czuć się bliżej Boga. Jakby przebaczenie zależało od grubości sakiewki. Właśnie z tym Jezus walczył. Z tą logiką handlu, która wdarła się w sprawy święte. On przyszedł, by pokazać nową drogę, drogę prawdy, drogę przemiany ducha. A przede wszystkim stał się samą świątynią, do której każdy ma dostęp, bez biletu, bez opłaty, bez wyższej ofiary. A jednak, kiedy patrzę na dzisiejszy świat, widzę, że bicz Jezusa nie zatrzymał wszystkiego. Niektórzy duchowni i niektórzy pastorzy powielają te same błędy, nadal sprzedaje się iluzję zbawienia i obiecuje się cuda za pieniądze. A ludzie wciąż pragną kupić.
I pytam siebie, czy naprawdę o to chodziło? Czy Bóg chce, byśmy handlowali Jego miłością? Ja wierzę, że oczyszczenie świątyni jest wezwaniem dla nas wszystkich, żeby wyprosić ze swojego serca to, co jest interesem, manipulacją i lękiem. Bo spotkanie z Bogiem zaczyna się tam, gdzie kończy się handel, a zaczyna prawda. A ty co o tym myślisz? Płacisz czy z tym walczysz?